Cześć, mam na imię Maciek, jestem współzałożycielem projektu Papaj Group.
Cześć, mam na imię Ola. Razem z Maćkiem zaczęliśmy kiedyś wspólnie pracować. Okazało się, że świetnie nam to razem wychodzi, uzupełniamy się. Ja od 20 lat zajmuję się marketingiem, pomagałam stworzyć kilka sklepów internetowych i pamiętam do tej pory na wycieczce na Turbaczu zastanawialiśmy się, co byśmy mogli zrobić własnego, wykorzystując swoją wiedzę, doświadczenie, umiejętności i też tak, żeby robić coś, co nam sprawia przyjemność.
Razem z moją żoną Olą wymyśliliśmy koncept stolarni, w której chcemy tworzyć rzeczy z drewna, żywicy, z możliwością personalizacji laserowej,
Chcemy, żeby to były rzeczy wyjątkowe, których wartość będzie dużo wyższa niż kwota na paragonie.
które będą unikalne dla kogoś, dla nas też,
Czyli żeby to było dla kogoś ważne wspomnienie, sentyment, tak zwana wartość emocjonalna.
Zapraszamy do współpracy z Papaj Group.
Śledźcie dalsze kroki naszej inwestycji na naszych social mediach.